To weź się do trzech znajdę. Kurwa, co jest?
Ale to prawda?
Nie.
Tun, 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 na serio?
Co?
Tun, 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 Marcel. Jakby co, nagrywam live'a.
Nie wiem, czekam.
Wyłącz jakieś asrmyry.
Jestem pod twoim łóżkiem, jestem pod twoim łóżkiem, nie zaglądaj. Okej. What the?
<laughs> Obsrałeś się?
Nie.
Pokaż tam. Pokaż.
Nic tam nie ma.
Łejki, łejki. Leświnka dostaje odklejki. Ale nie pytaj takich rzeczy, na głos potrzebuję.
Zgadnij, kto zabił Fabiana parę akcji. Kuźwa, no Wojan!
Well?
Tutaj.
Mój
Ja.
Dawid, czy? Nice.
No Wojan.
Tier lista powerów.
Wszyscy!
Player sto dwadzieścia. Jak działa jego moc? Co jakiś czas możesz uderzyć innego gracza z dużą siłą. Brzmi spoko? Tak?
This music will start working when you do everything. Fuck you.
Okej.
Co, jesteś na razie?
Mhm.
Siema, Leniu!
Mhm.
Nie, nie dźgaj dziecka. Nie dźgaj dziecka.
Disco B.
No czemu Barbie skacze na głowę?
A, a ma Disco B. A.
Nie no, ale ten, znaczy moje dziecko się boi y, Time'a. Że czemu oni mnie wszyscy macają? No ja wiem, że jestem hot, ale czemu oni mnie macają ciągle? What did you go? What did you do? A ty nie widzisz Mnie przy tutaj na... I believe I can fly.
<laughs>
Zabrało mi dziecko. No chyba nie. Ciebie. Dobra, idę.
Nie mam lollipopów.
Jezu, ten Elliot to mnie Elliot.
Grandmaster Spring, K, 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 K.
We are not secret, we are creative.
Master Springer, K, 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 K.
Way.
Chyba sobie użyję jednego Grandmaster Springera. Marcelo, Marcelo, vamos za chłopa. Quiero, no quiero. <laughs>
Powiem, że Kulkik go zaatakował.
Disco. Marcel. Di, di, di. Poczekaj. Czekaj. Disco. Di, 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 disco. Ale jak to jest parzące. Oczy. Oślepłem.
Ale sześć.
Dobra, idę to sprzedać. Dobra, dam mu. To jest nubek.
Kebaba!
Show you their plans and you better.
Chcesz brainrota? Jakiego? Ale czemu ty mi tak dajesz te te brainroty? Ty tu już kończysz grać? Tyle brainrot ty kończysz grać? Nie mogę nawet Sugar Glazers. No jest taki lag. Ale mi się zbugował. I can a blueberry back, oh, aba, aba, aba. Ej, Emilia, czemu, co ty kończysz grać, że mi tak brainroty oddajesz?
To jest.
Kto?
O,
Carly. Aha, ale boli.
Carly Love Jung. Kim Jong Jong. Kolejny jest.
Gacie ściąg. O, cię. Pa chłopie na droga.
Boon Blossom. Ej, ja to chyba z reklam... Nie. No ale no to jak nie kończysz, no to zostaw sobie te brainroty. Ja ci też mogę oddać jakiegoś. Mam też dużo już. Dobra, za niedługo będę reklam... Sekret. Nie, ja ci dam jednego brainrota, bo ty mi tak oddajesz. Ale czemu ty mi to chcesz oddać? No ja przyjmę, ale pytam się czemu jakby. Nie musisz mi oddawać. Tylko pytanie, czemu ty mi tak oddajesz? To jest trochę dziwne, moim, dla mnie. Ten Sugar Glaze jeszcze nie wyrósł, już jest. O, ale giga Blossom. Też będę chciał takiego. Więc będę tego reklejmerował, kiedy będę mi się już... Nie wiem, tak za kilka dni sobie go zreklejmeruję. Tak na pod wieczór sobie go zreklejmeruję, tylko niech tu dostanę jakąś disco mutację. Ale czemu ty chcesz mi dać sekrety? Czemu ty mi oddajesz sekrety? Poczekaj, wyłączę mikrofon. Dobra, już. A jeszcze to wyłączyć. Poczekaj. Shower. Mm. Jak chcesz. Mm. To nie no, już nie będę od ciebie brał sekretów. Już za, za dużo mi dałeś. Marcel. Piu, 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 piu.
Co ty usunąłeś, Liczba?
Sugar Glaze. Bo lubię. Nie no, nie dawaj mi już. Za dużo mam. Od ciebie już. Ja już se na multikonto musiałem przerzucić. Sekrety. Niektóre. Mam za dużo. Jak se grałem przed Los Tralaleritos, ale to koledze oddałem, który mój kolega jest teraz w szpitalu.
Za dosłownie pięć sekund. Idzie, nic mi tu nie mam w kartę. No nie mam, tylko jeszcze inne bundles. Disco Bee. Aha, Disco Bee sobie odleciała i nic nie zrobiła. Halo, Disco Bee. Gdzie mutacja Disco? Ty, ej, bo Disco Bee się zniszczyła. Ej, Disco mi się, mi, mi się psuła. Dawaj mutację, ty kaszojadzie mały. No ty spierniku, bo cię oddam za free. No to leć, leć. Kurwa. Nie, nie wytrzymam z nią. Ty spaślaku jeden.
Czekaj, to się inaczej pisze.
Żresz ode mnie żarcie, a nawet nie chcesz mi mutacji dać. O, cię nie popuszczę tego, spaślaku. Ty kolorowa pszczoło. Oddam cię za darmo. Dobra, losowanie na tą pszczołę, bo mnie, mnie się nie słucha w ogóle. Kto ją chce pisać nick? Nie chce mnie słuchać, to mnie wkurza. Żartowałem, nie oddam, to moja pszczółka. Dobra, idę zreklejmerować tego. Master, master. I takie. Gry. Dobra. Favorite tool. A te owoce będą do, do zebrania, do rozdania. Jak ktoś będzie potrzebował. Nie wiem, komu to potrzebne będzie. Nie wiem, do Reclaimer. Reszt. Znik! Znikaj. A jestem głupi. Coś Dragonfly się mi popsuł teraz. Zbagowałem mojego Dragonfly'a. Teraz za wysoko będzie. O, wrócił. Dobra. Grandmaster Springer. Mutation Spray, Basic Sprinkler. Mutation Spray Advanced. Spray Godly, Mutation Górny. Master Spring. I tu będą godly. Ja nie potrzebuję. Ale czego sekreta?
Jopi dzidzi! Chłopie, pa! Pa, jakie to jest wielkie.
Aha.
Co ja mam sobie tu jeszcze zasadzić? Bambusy się później zasadzę. A co masz problem, Mietek? Nie, ja to daję gdzieś tutaj. Ciebie też. Co? Halo? No, psrany Grandmaster. E, tak, chciałem zgłosić sprzeciw. O. A ja o, posadziłem. Do seedów szybko. Są bambo seedy. Kupuję wszystkie bambo. Nic nie działa w tym gardenie moim. Aha, takie małe te gówna wyrosły. Cyk, i znikło. Niech tam rośnie. Wielkie potem... Nie, no nie, nienawidzę tej gry. Weszło mi od nowa. Dobra, wy wychodzę. Idę sobie pograć w deskorolka, obby, srobby. Albo nie, idę w co innego. <laughs> O! Lecisz. Ja jestem szybki fest. Nie odlatuj beze mnie. A jestem Sigma Bombastic, przeszłam to. Ale zaraz zdechnę. Dobra, mogę tego sekreta. To mogę tego sekreta. I od razu to nagram. Jakich mam kochanych widzów. Co mi dadzą. Skomandował mu field, diabełek jakiś.
What?
Dobra, zaraz tam to zrobię. X step. Jak chcesz, możesz mi dać. Od razu se nagram tego.
Ja nie wytrzymam, nie wytrzymam. Dwie godziny później. O, nieznajomy. Dawaj, dołączaj. Wezmę już tego securita. Security Breach. On, on ma grupkę na TikToku i ty myślisz, że to jest jakiś śmieszne.
Kot!
No i co z tego, że jest kot? Uuu. Tipi topi tako. Ale ma mutację taką? A, ona jest, ma mutację taką. Rita li bubrita. Ale mam lagi. Jak u zgagi. Nie do rymu, nie do taksów zachcę. Wsadź sobie dupę do kontaktu. No bo ja miejsca nie mam na tego. Sekreta, co ty mi dasz.
Jeżeli to Saturnita, to tak.
Liburite Saturnite.
<coughs> Ja?
Tak.
Weszłem dziewięćdziesiąt dziewięć dni w Modet.
Modet?
Modet.
Czemu?
Nie wiem.
A czemu modet?
Nie wiem.
Ale czemu to jest modet?
Nie wiem. Chowałem. Chyba dlatego, że tu coś lepszego jest.
Dobra, mi zbyt laguje.
O! Panie!
Ja też tam idę.
Mi już zacięło!
Ja się samemu zagram.
Mi już kurwa zacięło! Halo, psie... O ku... A kuźwa za Robux! Łe, ale hunger leci!
Hm.
Kuźwa!
A takie gówno to ja nie gram. A da się tu za darmo te postacie?
Właśnie... No właśnie w tym jest, że ja wziąłem na postać, no no nie dano, no. Dawać mi kuźwa.
Dobra, gówno, idę w co innego. Nie wiem, co mam grać.
Grow a Garden!
Nie wiem, co mam grać. Nie wiem, co Marcel sra. Czekajcie, idę odpowiedzieć na ten filmik. W sumie na TikToka mojego. Ja oceniam skiny.